Budynek Silk jest trzecią częścią kampusu L P P Fashion Lab, który zostanie oddany do użytku w przyszłym roku. Chcemy zaoferować naszym pracownikom nie tylko piękne, estetyczne i funkcjonalne biura, ale również przyjazne środowisku. Dlatego będziemy starać się o uzyskanie certyfikacji BREEAM.
Już na bardzo wczesnym etapie inwestorowi bardzo zależało na tym, aby proces wznoszenia budynków niósł za sobą jak najniższy ślad węglowy przy zastosowaniu najnowszych dostępnych technologii. Stąd też na, nasza współpraca z serią produktów Vertua, które niosą za sobą bardzo niski ślad węglowy.
Na potrzeby tej realizacji dostarczymy z naszej wytwórni w Gdańsku trzy i pół tysiąca metrów sześciennych betonu Vertua. Wszystkie betony Vertua posiadają deklarację środowiskową E P D, co potwierdza ich, e, ograniczony ślad węglowy w stosunku do tradycyjnych mieszanek betonowych. Wartym podkreślenia jest również to, że beton będzie eksponowany. Wszystkie elementy zewnętrzne oraz, e, wystrój wewnętrzny będzie wykonywany w technologii betonu architektonicznego.